Chcesz połączyć komfort ze zdrowiem? To wystarczy, że wbijesz na stronę Diablo Chairs, wybierzesz fotel Diablo i poczujesz oczywiście ten nieziemski komfort. Fotel od firmy Diablo Chairs jest numer 1 w Europie. Fotele gamingowe oczywiście z Diablo Chairs są dopasowane do Ciebie, są w trzech rozmiarach. Mamy tu rozmiary Diablo Kids, Diablo Normal, Diablo King. Spektakularny design Diablo Chairs sprawi, że każdy z Twoich znajomych pozazdrości Ci foteli gamingowych, innych tutaj gadżetów ze firmy Diablo. Na przykład macie tutaj podkładkę gamingową i nie tylko, macie także tutaj świetnie wykonane biurka gamingowe. Także zapraszam Was na tą stronę Diablo Chairs, macie link w opisie. Kupujcie oczywiście te produkty, bo naprawdę warto. A teraz zapraszam Was do filmu.
Ja dałem ci świnie z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne, co ci mogłem dać, to świnie z wielkim love. Ja dałem ci świnie z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne, co ci mogłem dać, to świnie z wielkim love. W rolniczym dziale wszystko drogie jest. Hodowałbym świnie, to bym z głodu zdechł i takie tuczyłbym.
Także cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony oczywiście Mietek, witam was w serii Bracia Polskiej Farmie. Następnego materiału proszę was o zostawienie tutaj łapeczki w górę po dzisiejszym materiałem. Także drogi widzu, jeżeli wchodzisz na odcinek, to pamiętaj o zostawieniu łapeczki w górę. Lecimy po dzisiejszym materiałem 2000 łapeczek w górę. Jeżeli zostawicie, będzie naprawdę fajny, ciekawy odcinek w następnym odcinku. Także łapeczkę musicie zostawić, no każdy tutaj, to jest oczywiście jasne. Subika na kanale, jeżeli ten, kto nie subskrybuje kanału, to zostaw subskrypcję, bo jak wiesz, brakuje jeszcze niecałe 100 subskrypcji do wbicia 34 tysięcy subskrypcji na tym kanale. Także pomóż nam dobić, bo to jest naprawdę ostatni dzwonek, żeby po prostu przekroczyć barierę 34 tysięcy subskrypcji. Masz tutaj 10 ostatnich subskrybentów tego kanału. Jeżeli chciałbyś tutaj się mordeczko znaleźć jako ty w kolejnym odcinku, to wystarczy, że dzisiaj zostawisz subskrypcję, łapeczkę w górę, no ja na kolejnym odcinku postanowię cię wyświetlić. Napisz tutaj jeszcze hashtag, hashtagiem dzisiejszego odcinka niech będzie hashtag czołg. Ja mam oczywiście przypnę serduszko, no i zapraszam was na grupę na Facebooku. Szwagry Pipcia, macie link w opisie, bo lecimy tam po 5000 członków na tej grupie. Widzowie, to co się wydarzyło na poprzednim odcinku, to myślę, że każdy wie. Jeżeli ten, kto oglądał wczorajszy odcinek, tak, to wczoraj był odcinek, tak, wczorajszy odcinek. Jak żeście widzowie sami widzieli, nie mam pojęcia, widzowie, skąd Jason, widzowie, znalazł, załatwił, zdobył czołg oczywiście wojskowy. Widzowie, nie pytajcie mi, nie mam pojęcia. Zaskoczył mnie, widzowie, bardzo mocno ze swojej strony tym sprzętem, bo oczywiście wiecie, teraz to naprawdę ma porządny sprzęt. Nie jestem w stanie się, widzowie, uchronić przed tym czołgiem niczym, bo tak naprawdę, wiecie, wystarczy jego tylko jeden wystrzał z tej lufy, z tej, wiecie, z tej armaty i tak naprawdę, widzowie, mój cały dom czy obora po prostu idzie na jednego strzała, nie? I po prostu i cała się rozwala, także naprawdę nie ma co z nim teraz zadzierać, jeśli chodzi o Jasona. Bo sami żeście widzieli, że ma naprawdę mocny Mocny sprzęt, nie? Ma czołg, także widzowie tutaj już nie ma co tak, wiecie, do niego kozaczyć, czy tam startować. Bo mówię, to jest widzowie tylko i wyłącznie jeden wystrzał i tak naprawdę już jest po gospodarstwie. Także nie wiem widzowie, skąd on to ogólnie zdobył, ale wiecie, on takim ogólnie jest takim typem, że on by pewnie prawdopodobnie było mu to łatwo zdobyć, bo wiecie, tak i tak ogólnie ludzi zabija, także prawdopodobnie może wojskowych zabił, żołnierzy. Nie wiadomo, bo jak sami żeście widzieli, że ogólnie wojsko się rozsypało. Z tyłu ogólnie tam pękła brama. Ten mur został widzowie rozwalony, żeście widzieli, dwa płoty poszły oraz nie ma widzowie żadnego już pojazdu wojskowego w tym wojsku. Także prawdopodobnie musiała być jakaś gruba sytuacja, kiedy mnie nie było na gospodarstwie. Nie wiadomo, gdzie ja wtedy byłem, bo prawdopodobnie coś wtedy się działo, nie? Bo jeżeli wojsko zrezygnowało tutaj już z pilnowania, zrezygnowało w ogóle z wojska tutaj, tutaj prosto z tej siedziby, to prawdopodobnie musiało się widzowie coś bardzo ważnego stać, nie? Teraz tak, widzowie, na następny tego odcinka sobie tak, wsiądziemy do helikoptera, troszeczkę widzowie coś innego dzisiaj planuję, widzowie, troszkę coś innego. Wsiądziemy sobie pierwsze do helikoptera, polecimy sobie widzowie w jedno miejsce, pewnie wiecie gdzie. Polecimy sobie oczywiście w miejsce, gdzie mieszka Jason, a po co widzowie? Polecimy sobie w miejsce, gdzie jest Jason, dlatego że widzowie chciałbym zobaczyć, czy ten czołg, który teraz aktualnie zdobył, czy jest u niego na gospodarstwie i czy Jason jest widzowie u siebie na gospodarstwie. Dlatego iż chciałbym po prostu zobaczyć, czy po prostu jest w domu, bo chodzi mi o to, żeby ogólnie wylądować w jego okolicy i po prostu zabrać mu ten czołg. Wiecie dlaczego? Zabrać mu ten czołg oraz gdzieś go schować, tak żeby go schować widzowie, żeby po prostu nigdzie tego czołga już nie mógł widzowie znaleźć. Dlatego, że po prostu nie chcę, żeby mi zniszczył gospodarstwo lub inne gospodarstwo tutaj rolne innych sąsiadów. Wiecie co chodzi, bo to jest jednak czołg. I teraz tak. Jego brat, jak widzicie, widzowie, jest na podwórku, widzicie? Jego brat właśnie aktualnie, widzowie, stoi na podwórku, na środku podwórka jest. Stoi żuk i rozwalona ta furgonetka zielona i stodoła jest otwarta, czyli to aktualnie Jason palendruje, gdzieś tam, widzowie, jeździ prawdopodobnie tym czołgiem po gospodarstwie innych ludzi z tej wioski, bo go aktualnie nie ma. Nie wiem, widzowie, jak jestem go teraz w stanie zlokalizować, gdzie on się znajduje, bo prawdopodobnie jeździ czołgiem. Jeździ czołgiem po całej tutaj oczywiście Woli Bródnowskiej, prawdopodobnie tak jeździ gdzieś, bo jeśli go nie ma na gospodarstwie, to prawdopodobnie, tak jak mówię, dziś jeździ. Nie wiem aktualnie, ciężko będzie go teraz zlokalizować, bo mówię, chciałbym mu po prostu zabrać ten czołg. Nie chodzi, że chciałbym wziąć do siebie ten czołg, tylko ogólnie widzowie chciałbym go zabrać, że po prostu mówię, żeby czegoś nie zniszczył, nie? Bo tam wiecie, tam ogólnie widzowie jeszcze budowla jest pana Darka, teraz właśnie aktualnie buduje się dom i to wszystko jest tak naprawdę świeże, nie? Wystarczy, że on widzowie w to wjedzie i tak naprawdę wszystko się rozwala, nie? To wiecie, to jedno wjechanie i po prostu ta cała budowla się przewraca, a szkoda, nie? A szkoda, bo widzowie, bo naprawdę idzie teraz głęboki remont.
Jak najwięcej widzowie pieniądzów właśnie pieniążków zbieramy na budowę tego domu, nie? Także wiecie, o co chodzi. Szkoda by było zmarnować już po prostu ten fundament, który teraz mamy, nie? Także mówię, trzeba widzowie to jakoś pilnować. Trzeba po prostu pilnować, żeby tutaj właśnie nikt nie kręcił się właśnie wkoło tej budowli, nie? A szczególnie on z tym swoim czołgiem, nie? Dobra, nie znaleźliśmy go. Teraz tak, widzowie, druga sytuacja. Dzisiaj mamy tutaj piąteczek. Zapraszam was oczywiście na transmisję na żywo o godzinie 18. Porobimy sobie widzowie mapkę, pogramy Farminga 22 na tej nowej mapie, na której robię. Wiedziałem, że bardzo wam się podoba widzowie live'y. Także zapraszam was bardzo serdecznie na transmisję dzisiaj o godzinie 18. Jeżeli się odbędzie, to się odbędzie, jeżeli nie, to nie. Ale tak jak mówię, uprzedzam i zapraszam już przed, żebyście widzieli, mieli informacje. I tu jak widzicie na live streamie, żeśmy troszeczkę sobie ziemniaków pokopali. Jak widzicie, mamy tutaj wykopane raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tutaj rzędów mamy wykopane ziemniaków. Troszeczkę jeszcze sporo zostało, bo zostało nam 2, 4, 6, 8, 10 i tu 11. 11 widzowie rzędów ziemniaków. Możecie ogólnie napisać w komentarzu, co byśmy mogli zrobić z tymi ziemniakami. Bo tak naprawdę mi się ziemniaki, tak jak mówiłem na poprzednim odcinku, nie przydadzą niż tylko na jedzenie, a na handel można by było naprawdę rozsądną cenę jakoś tam wymyśleć, coś tam jakąś rozsądną cenę ustalić i można by było to widzowie posprzedawać. Dobra, zapalamy sobie oczywiście tutaj kopaczkę oraz 40, pokopiemy sobie widzowie, myślę tak z dwa rzędy. Potem pojedziemy zobaczyć jeszcze jak tam wygląda ogólnie budowla domu nowego pana Darka. Zobaczymy, jak tam idą dalej postępy, bo dzisiaj widzowie rano widziałem, że przyjechali już o 6 godzinie widzowie budowlańcy, zaczęli tam widzowie, nie wiem, wiecie, o co chodzi, nie? Bo to się ogólnie obudziłem, bo tam wiecie, w kuchni w ogóle nie, to wiecie jak to jest na budowie, tak to wszystko słyszałem, że przyjechali ogólnie budowlańcy, budowali powoli, wam powiem. Przyjechało tam jakieś auto takie większe, ciężarowe, widzowie przyjechał ogólnie. Przywieźli tam pustaki jeszcze, jak widziałem klej, zaprawa, tam piasek ogólnie był, tutaj poprzywozili to wszystko, także myślę, że tam ładnie się widzowie ogólnie wszystko interes kręci, że powoli tam widzowie gospodarka już powstaje, także mówię, wykopiemy dwa rządki sobie przelecimy, żeby troszeczkę pokazać wam ogólnie prac polowych dzisiejszym na odcinku, także mówię, przelecimy dwa tutaj, dwa, cztery rzędki, przelecimy sobie tu w tą, we w tą i potem ewentualnie może mogę wam pokazać dalsze tam prace. Dalsze prace oczywiście, jakie tam są na gospodarstwie pana Darka, jeśli chodzi o całą budowlę. Nie? To mówię, dzisiaj przyjechali, coś tam pracowali ogólnie, także ogólnie do tego. Ktoś tam pytał się w komentarzach. Pytał się w komentarzach, panie Mietku, a tego, weź się tam Indora, zapytaj, skąd ma takie pieniądze, wziął na te sprzęty. Jak wiecie, czy ten kto pamięta, ten kto nie pamięta, ale jeśli chodzi widzowie o te sprzęty, to tam kiedyś Indor mówił, że ogólnie będzie brał dofinansowanie na młodego rolnika, z tego co pamiętam chyba tak to się nazywa. I prawdopodobnie chyba to wziął, bo on to ogólnie mówił coś mi 2 miesiące temu albo półtorej miesiąca temu to było, więc aktualnie chyba jest właśnie już po tym młodym rolniku, po tym dofinansowaniu, no i prawdopodobnie po prostu sobie zakupy do nowe sprzęty, także nie ma co się dziwić, dali mu widzowie około chyba 100 tysięcy złotych, to sobie zakupy takie parę sprzętów, nie?
No, także wiecie, o co chodzi. Czekajcie, bo tak z daleka patrzę, to chyba widzę, chyba jakiś czołg stoi. O, widzowie, znalazł się czołg, chyba tam chyba Jason jest jeszcze, widzę, jak widzicie? Tam z daleka, tam oddali po lewej stronie, tam widzicie? Po lewej stronie tam w rogu, widzicie? Tam w krzakach, przy drzewa widać. A prawdopodobnie stoi tego, czołg indor, tego, Jasona. No mówię, to potem sobie za chwilę widzowie tam podjedziemy oczywiście, nie? Podjedziemy sobie po ten czołg. Mam nadzieję, że jego tam nie ma. Trzeba jak najszybciej widzowie mu zabrać ten czołg, bo mówię, tak jak powiedziałem wam, że jeśli chodzi o gospodarstwo moje i innych, że to po prostu może być za niedługo, może być po prostu Armagedon i może być po Woli Brudnowskiej, nie? Każdy się widzowie stąd wyprowadzi, bo jak jest taki widzowie bandyta tutaj na Woli Brudnowskiej, to nie ma jak. Nie ma tak naprawdę jak się przed takim czymś ochronić, a jeszcze mu dali widzowie, nie wiem skąd wyczasnął ten właśnie czołg. Jeszcze widzowie dali mu do rąk ten czołg, to już jest w ogóle koniec, nie? Powiem wam, to jest w ogóle widzowie już koniec, także nie ma jak się uchronić przed nim, a przed czołgiem to już w ogóle, nie? I wtedy jak żebym mu podpalił widzowie to auto, to furgonetkę, to jakoś tam w miarę, tak w miarę dało radę widzowie tutaj funkcjonować na tej Woli Brunowskiej, tak w miarę sobie tam spoczął, dał sobie tam 4 dni przerwy, ale potem żeście widzieli, jak potem żebym do niego wjechał tam na stodołę, zobaczyłem, co tam na dole się znajdowało dwie duże ciężarówki, jedna takim z hakiem, to po prostu to już się zdenerwował, nie? I jeszcze dopóki nie ruszałem jego auta, to furgonetki zielonej, to nie było takie zbytnio groźne, ale teraz to widok się naprawdę stał groźny, bo widzicie czołg moi w ogóle, bo po prostu stał się groźny poprzez to, że zniszczyłem mu tą furgonetkę, jednak podpaliłem, nie? A ja miałem właśnie taki plan, żeby nie zniszczyć furgonetki, zniszczyć furgonetkę to też, ale głównie moim powodem, planem był, żeby go zabić w tej furgonetce, nie? No ale żeście sami widzieli, nie udało się jednak w ostatniej chwili, jak żeśmy gonili, za mną jechał, to w ostatniej właśnie chwili zobaczył, że tam jest jednak ta dziura. I do tej właśnie dziury, przed tą dziurę właśnie wysiadł z auta i samo auto tylko i wyłącznie wjechało właśnie do tej dziury i tak się właśnie skończył odcinek, że Jason przeżył, a jego furgonetka wylądowała. No wylądowała tam, gdzie wylądowała, no aktualnie leży po prostu u niego na gospodarstwie. Dobra, ksimy sobie oczywiście tutaj naszego 4011. Ktoś tam widzowie jeszcze z was pytał w komentarzu, pani... O, nawet kurwa Jason zajechał. Ty, kurwa Jason idzie. Ty, ale czekajcie, bo tu... A, to czekajcie, o co to chodzi. Ty, a co on tam niesie? Czekajcie, jakieś wiaderko miał ogólnie, a Jasona nie wiedziałem, żeby tu zajeżdżał. Jedzie, jedzie 60, jedzie. Dobra, pojechał, pojechał 60, widzieliście? Czyli jednak tak naprawdę dzisiaj na odcinku będzie Jason oczywiście, jak sami widzicie, gdzie on pojedzie. <laughs> Ta, ty chyba sobie żarty robisz, żebym pojechał w tej chwili po moje ziemniaki. Nie ma takiej możliwości nawet, pokaż mi to. Nie ma takiej widzenia możliwości, że on pojechał aktualnie po moje ziemniaki. No chyba sobie żarty robisz w tej chwili. To chyba że żarty robisz w tej chwili ze mnie. Kurwa, moje ziemniaki będzie zbierał.
Jaka sranda. Czekajcie, bo w drzewo weszłem. Ja, widzowie, patrzcie, moje widzowie ziemniaki zbiera, sukinsyn. Nie ma takiej możliwości nawet. Ty, widzowie, moje ziemniaki zbiera, sukinsyn. Dobra, zostawił wiaderko, pojechał, zawrócił. Pojechał, zawrócił. Jedzie, dobra, stoi. Idzie po wiaderko? Nie, coś tam będzie robił teraz. Dobra, wziął karnister. Co mi podlewa widzowie buraki? Nie, dobra, podchodzi tutaj pod ziemniaki. Tak, widzowie, on tam wylewa tego, paliwo wylewa mi na ten. Na ziemniaki. Kurwa, będą takie potem śmierdzące ziemniaki, widzowie, jadł w benzynie? Ty, a te wiaderko zabieraj tu, śmietniku, nie? Wziąłeś sobie parę ziemniaków, to bierz teraz to wiaderko. Kurwa. Po co te wiaderko wziął? Niech to wiaderko zabiera mi stąd, nie? O, ty bierze, ty dalej coś zbiera. Ale więcej nie ma zbierania! Kurwa, ziemniaki mi ukradł. Tylko tyle? Jedzie, jedzie, jedzie. <laughs> Dobra, pojechał widzowie Jason, pojechał Jason. No to czyli tak. Mam rozumieć, że widzowie to była jakaś zapłata, czy co teraz? Bo nie wiem, o co to chodzi, bo co? Bo ja sobie będę kopał ziemniaki tutaj jak normalny zwykły rolnik, to sobie już kurwa przyjeżdża, żebyś mi ziemniaki kurwa brał na obiad? No chyba sobie w tej chwili ze mnie kurwa żarty robi, że pojedziesz sobie z tym wozem konnym. No chyba ci chuj dzisiaj szczeli. No nie ma takiej możliwości nawet. No co, wziął sobie widzowie pełno wiaderko, widzowie jedno zapakował zapakował do wozu konnego i pojechał? I jeszcze mi widzowie paliwo po ziemniakach. Teraz jak będę ja taki chyba spalone ziemniaki przez benzynę? No chyba coś w tej chwili ze mnie żarty robisz. Nie ma takiej możliwości nawet. Kurwa. Gdzie on pojechał? Czekajcie, ja idę widzowie na gospodarkę, bo ja miałem jedną rzecz zrobić. Miałem w ogóle widzowie sprawdzić, gdzie jest moje BMW. A, bo BMW chyba na gospodarce zostało, tak widzowie? Nie, bo ja nie pamiętam, gdzie BMW zostało. Czekajcie, sobie pójdę tędy przez krzaki. No nie ma takiej możliwości nawet. Tam w ogóle jakiś czołg stoi, ale nie wiem, gdzie ten czołg jest. Bo widziałem tylko z daleka w krzakach. No tak, spoko, tylko że ktoś mi jedzie po gospodarstwie. Nie, nikogo nie ma. Nie, nie ma nikogo. Dobra, gdzie jest BMW?
Ty kurwa, ale BMW nie ma, no bo... O, tu jest, dobra. Czekajcie, wsiadam do BMW pierw. Zapalamy oczywiście BMW i wyjeżdżamy stąd. Pojedziemy tutaj poszukać ewentualnie tego czołgu, bo mówię, widziałem dziś ogólnie ten czołg, ale nie wiem, u kogo na gospodarstwie to stało. Bo tutaj nigdzie, widzowie, nie widzę tego Jasona. Czekajcie, ja tam ogólnie ewentualnie zajadę widzowie tutaj ten... Ty, czekajcie, ale on tu kurwa jest chyba. Tak? Czy mi się zdaje? No nie, tego tu nie ma chyba. O kurwa, jest czołg. Ja pierdolę, on mu całą chałupę rozwalił. To ty chyba co żarty robisz? Ja widzę, całe fundamenty się rozkraczyły. On widzę czołgiem wjechał w te fundamenty. Co jest grane? Ajajajajaj, gdzie mi z tą bombą tam? Ja, cała widzowie ściana się rusza jedna z pustaku, widzicie jak się gnie? Widzieliście widzowie jak się rusza? Pak się buja, widzowie ściany się bujają w ogóle. Ja pierniczę, cała ścianę rozwalił. Cholera jasna, 10 tysięcy poszło się paść, widzowie, a wszystko było z odcinków nagrywane, wszystko, całe widzowie pieniądze z odcinków były nagrywane. A ty pieprzony śmietniku. Chyba się żarty ze mnie robisz. To ty już nie wyjedziesz stąd, nie ma takiej opcji nawet. Dobra widzowie, nie ma takiej opcji teraz, patrzcie widzowie co się teraz dzieje. Ty nie wyjedziesz stąd dzisiaj. Nie ma takiej opcji nawet, śmietniku. Yep. Ahahaha. Dobra, elegancko. Mi się wydaje, że to elegancko zrobiłem. Hahaha. Teraz do dupy śpiewać pojedziesz. Jedzie? Kurwa, bo nie widzę w tych krzakach. Ty czekajcie, bo pojechał chyba. O kurwa, stoi tu!
Czekajcie, on tam stoi, on ma tamtędy jechać. Ja tam specjalnie na drodze drzewo obciąłem piłą. Tutaj stoi, widzicie? Jest jego, widzowie, 60 stoi. Dobra, jedzie, jedzie, jedzie. Dobra, widzowie, zawracam. Ale chuj, widzowie, jest gorsza sprawa, bo cały fundament się, widzowie, rozkraczył. Dobra, gdzie on pojechał teraz? Czekajcie, jedziemy tam zobaczyć. Dobra, zawrócił, jest, tam widzowie zawrócił, widzicie? Tam zawrócił, stoi, dobra. Wjeżdżam tutaj przez to pole. O, jest, jest, zobaczył to, widać, że drzewo leży. Patrz, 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 piłot, nie? Patrz, patrz, co robi. Co ty, kurwa, mówi? Przecież mogłeś tam normalnie czołgiem przyjechać przez to. Co on kombinuje? Przecież normalnie, widzowie, czołg wziąć i przez to przyjechać. Ja pierdolę, gdzie on tam pojechał? Nie ma takiej opcji nawet, ja go tam przyjechał. Kurwa, klinkę obciął i pojechał dalej. Tam pojechał, dobra, jest, jedzie. Czekajcie, widzowie, będę go śledził. Ciekawe, gdzie pojedzie teraz tym. Tylko zobacz. O kurwa, czekajcie, do mnie na gospodarkę pojechał. Dobra, czekajcie, widzowie, ja się odsunę, do tyłu zajadę. Zajadę, widzowie, na razie tutaj, zobaczymy, jak to wygląda. Dobra. Teraz tak, widzowie, o cholera jasna, widzowie, to wszystko się rozkraczyło, zobaczcie, widzowie, to już nic z tego nie będzie. Cały, widzowie, fundament poszedł, cały, widzowie, klej. Tu w ogóle, widzowie, leży karnister z paliłem, tu w ogóle jakiegoś dziadka gościa wyrzucił do fundamentu. Tu w ogóle jakaś bomba, widzowie, która nie odpaliła już z 5 lat. No i mamy czołg, widzowie, mamy czołg. O cholera jasna, tylko ciekawe, po co on przyjechał w ogóle pod mojego gospodarkę jeszcze. Czekajcie, bo interesuje mnie, widzowie, jeszcze to. Ja to chyba dzisiaj biorę. Ty, ja mam porządnego klinka, widzowie, obciął. Ja to chyba wezmę. Tu w ogóle nie wejdzie mi nawet. W ogóle nie wejdzie. Nie ma szans. To mały bagażnik. Dobra. Rura. Palimy. Idziemy do nas na gospodarkę zobaczyć. Co on tu kurwa robi? Ty, a co on tu kurwa robi? Się pytam. Ja go chyba rozjadę, coś czuję.
Ty, a co on tu robi? Ty, widzowie, on spróbował mi gospodarkę podpalić, ale nie zdążył. A ty sukinsynu, teraz cię gonię, wypieprzę z tym. Jeb te kurwa. 60. Kurwa, ziemniaków ci się zachciało brać, sukinsynu. Zobaczcie, widzowie, gospodarka chciała mi podpalić. Zobaczcie, widzowie, tu normalnie karnistry leżą. Ja, bo on Lublina otworzył sobie. O ty sukinsynu, nie ma takiej opcji, gonimy go. Tak, kopaczkę ukradł, ziemniaki mu wypadły, dobrze. Dawaj go. Ty, gdzie to pakuje? Stój! Co on tu robi? Ja zamykam go. Sukinsyna. Kurwa, spierdolił mi. Obetnę mu głowę. Sukinsynowi. Chodź! Kurwa, obetnę mu ten bus na pół. Kurwa ci mać, uciekł mi. Kasa mi wyleciała. Kurwa, moje worki. Tak, tylko że on do Darka pojechał, nie wiem po co. Dobra widzowie, jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, to pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę jak możecie, także każdy łapeczkę zostawię, który obejrzy ten materiał. Pamiętajcie także o subskrypcji na kanale, bo brakuje widzowie niedużo, tak naprawdę do 34 tysięcy subskrypcji, także zostaw sobie, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz hashtagiem. Hashtagiem chyba dzisiaj na początku odcinka był. Tak, tylko że kurwa rower słyszę, nie wiem gdzie. Tak, tylko że Jason jedzie rowerem. Także trzymajcie się widzowie do kolejnego odcinka już niebawem, także nara.